Wszystkim uporali, abyśmy tu dzisiaj z wami świętowali. A nasi rolnicy swe pragnienia mają i tu na dożynkach, i tu na dożynkach wszystkim przedstawiają, żeby zboże rosło jak na drożdżach ciasta. Nadzieja na lepsze, nadzieja na lepsze nigdy nie zagasła. Niech zdrowie i szczęście wszystkim dopisuje. I żoneczka w domu, i żoneczka w domu dzieci wychowuje. Narzędzia rolnicze, żeby były tanie. I kiedy zamarzysz, i kiedy zamarzysz, to wnet je dostaniesz. A renta rolnicza, żeby wcześniej była, żeby odpoczywać, żeby odpoczywać sile pozwoliła.